Dobrze widzowie, właśnie jedziemy tutaj do tego domu, tak jakby przedszkola. I tutaj dostaliśmy skoszczenie, oczywiście. Zapłakam, okiem Halo, czy ktoś tu jest? Otwarte. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, ja tutaj jestem policjant. A co chodzi? Poszukuję tutaj. Wprowadzę przedszkole. Tego pana. Widział pan może? Yy, tak. Widziałem jak chodził gdzieś yy, po centrum. Ogólnie. Aha. Dobrze. Mogę się roze rozejrzeć potem przedszkolu. Tak. Gdzie pan jest? No, tu, bo ja tu mam duży kryjówek. Mm. I ja taki mały... Ja się rozejrzę. Na górę tutaj pójdę. Dobrze. Tutaj, tu. co tutaj pójdę zobaczymy co on tutaj Eee, mam jeszcze jedno pytanie I, ile tutaj dzieci chodzi? no na razie nikt, ale tu będą pewnie zaraz przychodzili mhm. otworzy pan na łóżko, dziękuję bardzo no, a tu nikogo nie ma no, to jest to co pan nie. Hmm, nie a co to jest? co? No alarm jakiś. Ja no, nie wiem. Pewnie banko daje. No pewnie. Dobrze. Co tutaj jest, czy skrywa? Nie słyszymy. Zajrzę tutaj. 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 Wszystkie tutaj. Sprawy. Dobrze, tutaj, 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 tutaj. Łóżko? Nie ma nic, nie ma, nie ma. Dobra. Tam coś nie nie. Tutaj? To jest? Nie ma. Dobra. Tutaj nikogo nie Dobra. ma. Dobra, widzę, ja tutaj nic nie ma. Czyli, więcej nie mogę tego pana y, zatrzymać. Będę musiał opuścić ten teren. Dobra, więc opuszczam. Gdzie tu są schody? Ja... Dobra, szybki parkour. A, tu są schody. Proszę pana. U e, pan przyjdzie. Po co? Na sam dół. Yeah. Ja to mam dla dzieci. Tak, gdzie pan jest? O tutaj, dzień dobry. E, nic nie znalazłam, pada jeszcze na gwałę, więc muszę opuścić e, ten budynek. Do widzenia. No, Dobra, widziałem, ale. Widźmy, żeby, no, no, mnie... żeby pan mnie nie słyszał. Ten pan. Wróćmy do naszego tutaj domu. Dobrze. Dobrze, widzowie, ten pan mi się wydaje podejrzany, więc może będę go śledził, ale będę musiał ubrać normalny strój. Dobra, widzowie, się przebrałem, a tak, i idziemy tego pana śledzić oczywiście. Gdzie ten pan jest? Dobra, przechodzę, tu jest, tu jest, przechodzę obok. Ja. Dzień dobry. Dzień dobry Dobrze Dobrze o, chyba... Nie gdzie ja... Gdzie ja spadłem? Nie Niech ten pan zaczeka. Pojadę moją teczką rolką Nie, on tutaj jest dalej mhm, mhm, mh. А я был там с клиентом. Ха-ха-ха. Nie, nie niech ten pan Nie Niech co tak. Proszę, proszę, tak proszę, tak. proszę, tak, tak. proszę, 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 gdzie proszę, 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 to jest proszę, proszę, tutaj. proszę, Tutaj. Gdzie to dzieci? Zwiększyć prędkość. Dobra, я за ним. Tan a tan. Ну, мухи их два а где то ехать. Раньше бы будете туда и крантил, и крантил. Ну, это не стрелка, что я Не в в которую ехал. Ja, muszę się tym przód będę muszę się przywrócić będę zdawał pojedynkę tutaj no. jakby nigdy nie co dziesiątek Dobra rawizowy ja tutaj go trochę piszę jak jak ktoś będzie no jak ktoś będzie podejrzanego robił to się trochę odezwa ry widzowie właśnie ja tutaj kupi za co on tutaj robi? O, dzień dobry e, dzień dobry Kulturystów, proszę mnie mi Ej, dzień dobry, dzień dobry Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nie, nic, ja tutaj A tylko... Policję tutaj patrzę Jak ktoś będzie knął, to kupę strzele. jest, gdzie on jest? O no nie, wsiądę do niego auta. Wsiądę do niego auta. Dobra. Nie widzimy. Jadę do domu. nie wiedzieć i tutaj nie ma. Dobra. Dobra, ja. Dobra, wyjść sobie. coś knuje. Dobrze. Jak jedziesz? Nie. Jak on tutaj jedzie? Dobra, gdzie on? Kto on parkuje? Tutaj? Jeszcze wok tu walnął, jeden. To jest jako to gorsze. Szybko wysiadam. Wchodzę tutaj tego temu. nie, nie mam... zamknięty jest. Nie mam garażu. Szkoda. Kutnut. Schowam się tutaj albo tutaj będą otwarte. Nie. Nie. Dobrze tutaj wybierz. Dziękuję. Jakoś. No Nie. Dobra.

Co ktoś tu jest w tą domu? Dzień dobry, dzień dobry nie, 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 proszę nie, to. mnie nie, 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 go. Przemiosła ja się do księdza, który powinien teraz... Nie, nie, <grymnie> nie. Nigdy widzowie złapałem go. Nie. <try> Na razie nie mam żadnych podejrzeń. Ale złapałem go i co? Mam prawo. Mam prawo. Nie. Mam podejrzenie, że porywasz dzieci. Jakie dzieci? Normalne. Ej, niech to Idź. Dobra, widzowie, przesłuchamy go w następnym odcinku. tam robi? Śpi na razie. No to tu. Otwieraj. Nie. Przesłuchamy go w następnym oh, odcinku. To idź stąd, idź. Pożegna się z widzami. Nie, nie chce się zagrać. Nie. Dobra, pa.